W czasie zjazdu trzyma się tych, tych linii, nigdy tamtych. Na razie pojedź ja do programu sygnału, Dobra. Szuwar, gotowy? Tak. Jeszcze chwila. Jedziesz. ja Ej, a jak do wody spadnę? Nie wybierało wcześniej, tak? tak? tak Oni nie. się sami zdecydowali? Tak, się zdecydowali. A, to jest, no. I ty też nie wiesz w jakiej okazji jest ta gra? O, to jest, to jest. Jedziemy! No i jak jej poszło, powiedz? No myślę, że dobrze. Za lekko, ledwo dojeżdżę do końca. Ja, ja Ale co zostaniesz. Nie. Ale chciałabyś, tak? Chciałabym, no, ale Musisz wrócić teraz po Ale będzie. To no, będzie problem, co? No. A nie, teraz jest no, no, Uważaj! I woda,